Hejka, z tej strony Marti Cat, a dzisiaj pomówimy o bardzo fajnym e, i miłym oczywiście, bo to co by było, to nie, w ogóle nie jest miłe, włamaniu, no, ale pytanie, skąd ona miała moje hasło? I właśnie ta osoba, kokie, kokierniczek, nie wiem co to za nick, nie wiem, ukradła moje dwie pary włosków, które kupiłam. Ja sama kupiłam za moje własne pieniądze. Za moje własne pieniądze. Tylko że ona nie miała dużo staszu, bo pewnie by więcej ukradła. Ponieważ zorientowałam się chyba w, nie wiem, nie mam pojęcia w ogóle, skąd ona miała moje hasło. Skąd? I ona wysłała tutaj jednej dziewczynie, ona nie jest tutaj, to nie, ona nie chcąc, ona pewnie jej wysłała po prostu. I właśnie, no wysłała moje dwa ulubione włoski, no. Powiem szczerze, to są jedne z moich ulubionych włosków, no co tu po- powiedzieć, nie no, bardzo fajnie. I jeszcze ta cudowna dziewczyna, taki ma piękny mózg, że nie pomyślała, że przecież nie ma bez takiego levela, żeby to zwrócić lub przesłać na swoje konto. No to jest chyba takie piękne, taki ma piękny mózg normalnie, no. Powiedzcie mi, czy ona nie jest mądra? I teraz prawdopodobnie ma szesnaście lat. No Matko Boska, czy sześciolatka szuka atencji w gry, grze dla dzieci, chc-, okrada dziecko z, no, u, kupionych przez nie pikselów w grze. Czy to jest, czy ona szuka atencji? Przecież dziecko się poryczy. Poryczy i co ona ma z tym, co? Czy ona tak się z tego, czy ona nie ma po prostu nic do powiedzenia, czy ona szuka naprawdę atencji? Jeszcze taka jest historia, że to niby jest e, koleżanka mojej koleżanki, no, która jest zazdrosna o mnie. No i to jest powód do włamania w ogóle, skąd ona miała moje hasło? Prze- ja nikomu o tamtej kradzieży nie dałam. O jakie, o jakie kradzieże, bo dosyć, nie, dosyć, no dosyć, chociaż to było dawno temu, zostałam okradziona przez moją internetową przyjaciółkę. To mnie chyba najbardziej zabolało, chociaż jeśli się okaże, że to też jest jedna z moich internetowych przyjaciółek, to chyba mi serce pęknie, no. Pomyślcie sobie, gdyby jedna z, no wasza przyjaciółka, najlepsza przyjaciółka was okrada, czy to nie jest taki ból?
Czy to nie jest ból? No, naprawdę. I ja naprawdę nie wiem, co ta osoba sobie myśli. Jest naprawdę brawo dla tej osoby. Normalnie pozdrawiam cię. Taka milutka jesteś. I to, czekajcie, bo ja chcę zbadać te konto. Ile to było? To było cztery godziny temu. Cztery godziny temu. No i teraz jestem ciekawa, co ona zrobiła z moimi rzeczami. Jeśli je przetworzyła, to Matko Boska, jak można mieć... <sighs> Lepiej... Przepraszam, jeśli jesteście na słuchawkach, no ale naprawdę nie, nie wiem, do czego dać, skąd ona miała hasło. Teraz się czuję strasznie zagrożona, bo ja nikomu nie podawałam mojego hasła, nikomu. Więc skąd ona mogła mieć to hasło? Tylko się czuję zagrożona, bo ona może też teraz wejść na moje konto. Nie wiem, co ja mam teraz zrobić, no nie wiem. Naprawdę nie wiem, no czuję się strasznie zagrożona, no ale M S P to przecież gra dla dzieci. No nie, bo tak jak gdyby jakiś obcy człowiek lub ktoś inny się włamał na konto, to nie! Dziecko ryczy i to jest tylko to, co ta gra sprowadziła. No Matko Boska. W tamtym włamie to naprawdę ryczałam, a teraz to i po prostu, nie wiem, trochę les, łez poleciało, no ale to są tylko te dwie rzeczy. Dwie rzeczy, które i tak, i tak kosztowały pieniądze. Dobra. Nie wiem, co ta osoba sobie myśli, czy ona uważa, że to jest takie zabawne. Takie zabawne. No zobaczcie, jak się śmieje. Naprawdę nie wiem, co ja mogę o tym myśleć teraz. Normalnie jest po prostu mi żal taki. Nie wiem, nie wiem, co ja mam o sobie, o tej osobie myśleć. No, po prostu to jest moim zdaniem cringe. Jak można być niby sześciola-, sześcio-, sześć, sześciolatkiem, chociaż no ona jest sześciolatkiem po swoim e, zachowaniu. Sześciolatkiem, no powiedzmy, że ma sześć lat, bo nie wiemy, ile ma lat. Może mieć sześć, może mieć dziesięć, może mieć jedenaście. Ja uważam teraz, że ma sześć. Nie ma szesnaście, jak mówiłam, ona ma sześć. Ona ma sześć lat po swoim zachowaniu. Dobrze, jak już ma niby, niby szesnaście lat, to ta, co robi tu taki stary baran w grze, która jest tylko dla małych dzieci? No, powiedzcie mi, gdzie tu jest sens tego? Naprawdę nie wiem. Mnie to strasznie zraniło. Ja nic chyba nie dodam, bo to nie ma sensu.
Nie ma, no po prostu nie ma. Nie wiem, co ta osoba sobie myślała. E, I nadal nie będę wiedzieć, bo naprawdę to jest straszne głupie. Skąd ja mogę wiedzieć, co ta osoba sobie myśli, co ona chce ode mnie, po co? Ja ciebie obrażam, tak osoba, jeśli ty to oglądasz, to ja cię obrażam. Ja cię nawet nie pozdrawiam, bo ty jesteś naprawdę, jak można, jak można się tak zachować? Normalnie, jak można się tak zachować? Nie rozumiem tego. Jeśli chcecie coś dodać, to możecie w komentarzu. Sekcja komentarzy jest dla was. I dzisiaj nie ogłoszę wyników konkursu. Miał być akurat w tym odcinku, ale nie mam nerwów do tego, po prostu nie mam. Podziękujcie w komentarzach tej osobie, no po prostu podziękujcie jej, no. No i, no i może jeszcze na poprawę humoru zostawcie mi łapkę w dół, żeby tak poprawić mi ten oto mój, nie wiem, no po prostu nie wiem. Ja życzę wam miłej ten, mam nadzieję, że takie coś wam się nie przytrafiło, bo to jest naprawdę ból. Um, ale pierwsze, naprawdę nie wiem, co taka osoba może sobie myśleć. Naprawdę nie wiem i nie chcę wiedzieć, jak można być takim głupkiem, żeby próbować chociaż kogoś oszukać. Napisz w komentarzu, czy kiedyś chciałeś byś, chciałaś ty oszukać kogoś. Ja nigdy nikogo nie oszukiwałam, nigdy. Bo w czym to jest sens? Po co zrobić przykrość drugiej osobie? Po co? Ja tego nie rozumiem. Po co ludzkość taka jest, że chce oszukiwać ludzi? Po co? Ja tego nie rozumiem i nie będę. Możecie mi wytłumaczyć to na, w komentarzu. Dziękuję. I to chyba byłoby na tyle, co chciałabym powiedzieć. Um, no w tej pięknej... Um, nie wiem, co jeszcze dodać. No to jest takie piękne. To jest strasznie miłe z twojej strony. Włamywaczu. Nie wiem, jak można być takim durniem normalnie. Nie wiem, możesz, jeśli ty to teraz właśnie oglądasz, ty włamywaczu, tak, ty hakerze, to możesz mi wytłumaczyć, dlaczego akurat hakujesz w grze dla dzieci? To twoja zazdrość, bo jeszcze poszło o zazdrość o mnie, bo ja się przyjaźniłam z jej lub... Um, no nie, po prostu nie wiem, o zazdrość. Um, nie wiem, dlaczego możesz mi wytłumaczyć jeszcze twoja głupia zazdrość. Też szczerze mówiąc, nie chce mi się wierzyć, że to szesnolast, um, To, no wiecie, o co mi chodzi, już nie mogę. Mam zapchany strasznie nos, że właśnie tyle taka oto osoba mogła ukraść lub w ogóle z- coś zrobić w grze dla dzieci, bo M S P jest grą dla dzieci, więc w ogóle nie wiem, jak mogłeś stworzyć to konto normalnie. No. Ja po prostu tego nie wiem i nie zrozumiem. Nadal jeszcze ta osoba mi nie oddała tych ubrań, tych rzeczy, na, na, razie, na razie jeszcze nie oddała. Więc e, to by było tyle, co chciałam powiedzieć. Bo chciałam powiedzieć po prostu, że odcinków, odcinka nie będzie dzisiaj z wynikami. I nie piszcie mi w ten, bo ja już naprawdę ja się teraz boję o to konto. Nie wiem, co ja, co, co zrobię jeszcze. Ja już zmieniłam hasło, więc nie bójcie się. Ja już zmieniłam to hasło. Tylko co mnie teraz jeszcze czeka, co? Ktoś wie? Nie, nikt nie wie. Trzeba być czujnym. To bym powiedziała teraz, no ale nawet nie można się przespać, tak? Ja wczoraj montowałam cały jeden filmik dla was, ale oczywiście głos się musiał zepsuć i dopiero po zmontowaniu to zauważyłam. No jaka ja boska, też nie umiem myśleć. Normalnie po prostu tyle, co chciałam wam powiedzieć. Ja jestem po prostu strasznie dumna i wybaczcie za tak mącę tą kamerą, no ale no ja bym teraz najchętniej rzuciła tą telefon od ściany i bym zostawiła tak, no normalnie tyle mam po prostu do powiedzenia i mam nadzieję, że spodobał wam się ten głupi odcinek, bo ja tego nie nazwę odcinkiem, okej? W ogóle nie nazwę i nie chcę tego nazywać odcinkiem. I w ogóle to moim zdaniem jest też głupie głupstwo. No, więc y, jeśli właśnie to było możliwe, czy ty oglądasz, to możesz mi wytłumaczyć, jak można być tak mądrym. Więc to by było na tyle w tym odcinku. No i do następnego, pa pa!